Cześć, dzień dobry lub dobry wieczór. Witam w Laboratorium Metrologii. Dzisiaj temat Chat GPT kontra programista. A więc idąc na fali popularności sztucznej inteligencji, chciałbym sprawdzić, jak Chat GPT radzi sobie z generowaniem programów w MATLABie. Jeżeli temat Wam się spodoba, a dajcie o tym znać w komentarzach, to będę ten wątek kontynuował, stawiając przed czatem coraz bardziej zaawansowane zadania programistyczne. Dzisiaj krótki wstęp. Sprawdzimy sobie, jak czat radzi sobie z generowaniem prostych programów i pod MATLABem sprawdzimy, czy są to programy wygenerowane poprawnie. Jesteśmy więc w czacie GPT i na początek może pytanie takie rozgrzewkowe. Co to jest MATLAB? Zobaczmy, co czat nam tutaj odpowie. Jak widzicie, odpowiedź już jest generowana. MATLAB to interaktywny program do obliczeń numerycznych i wizualizacji danych. Jest to również język programowania i tak dalej. MATLAB został opracowany przez firmę MathWorks, jest powszechnie stosowany w naukach technicznych, umożliwia wykonywanie różnych operacji matematycznych, takich jak rachunek różniczkowy, całkowy, analiza danych i tak dalej, i tak dalej. A więc całkiem piękna reklama MATLABa z czatu GPT. Ok. Napiszę teraz, poproszę go teraz o to, aby napisał nam przykładowy program w MATLABie. Napisz przykładowy program w MATLABie i zobaczmy, jaka będzie odpowiedź. Oto przykładowy program w MATLABie, który oblicza pierwiastki równania kwadratowego. Proszę zobaczyć, pojawia się nam tutaj kod, deklaracja współczynników równania kwadratowego, obliczanie pierwiastków, wyświetlenie wyniku i komentarz pod spodem, jak ten program działa. No to spróbujmy sobie go wkleić w takim razie do MATLABa i uruchomić. No i wydaje się, że wszystko działa jak najbardziej poprawnie. Jest tutaj liczona delta, później pierwiastki i wyświetlenie tych pierwiastków. Gdyby ktoś mnie poprosił, żebym zrobił to sam, to zrobiłbym to pewnie dokładnie tak samo. Dobrze. To były pytania, powiedzmy, rozgrzewkowe. Natomiast teraz chciałbym postawić czatowi GPT bardziej wymagające zadania programistyczne. Ja już sobie tutaj przygotowałem wcześniej pytania i mam zarejestrowane odpowiedzi czatu, także nie będziemy tracić czasu na generowanie odpowiedzi. No i zobaczmy.
Pytanie pierwsze. Napisz program w MATLABie, który wygeneruje liczby o rozkładzie normalnym i narysuje je na rysunku. Czyli proszę tutaj, aby pojawił się program, który wygeneruje liczby losowe o konkretnym rozkładzie normalnym. Zwróćcie uwagę, że jest to bardzo ogólnie zadane pytanie. Nie ma tutaj parametrów żadnych podanych, a jednak dostaliśmy konkretną odpowiedź. Spróbuję to wkleić w związku z tym do MATLABa i zobaczmy, co dostaniemy. Proszę bardzo, zostały wygenerowane liczby, 1000 liczb o rozkładzie normalnym funkcją randn, a następnie został narysowany ich histogram, czyli rozkład częstości występowania w poszczególnych przedziałach wartości. Program, jak na jego prostotę, jak najbardziej <laughs> ok, pewnie sam bym go tak wykonał, zrealizował. No to dobrze, to chodźmy w takim razie dalej. Kolejne pytanie, które tutaj przygotowałem, to jest generowanie liczb o rozkładzie normalnym, tak jak poprzednio, ale zamiast histogramu tutaj już precyzuję, że chcę zobaczyć funkcję gęstości prawdopodobieństwa, a więc funkcję, która mówi nam o prawdopodobieństwie wystąpienia liczb w tym wygenerowanym losowym wektorze. No i zobaczmy, dostaliśmy taką odpowiedź. Wklejam to do MATLABa, dam sobie tutaj close all CLC. Uruchamiam ten program i proszę zobaczyć, rzeczywiście dostaję funkcję gęstości prawdopodobieństwa tych wygenerowanych liczb. Przy czym tutaj słupkowo to są wyniki wyliczone z wygenerowanego wektora, a dodatkowo mamy rozkład taki teoretyczny, narysowany linią ciągłą dla porównania. A więc znowu jak najbardziej poprawnie i z tego, co widzę tutaj, jeżeli chodzi o użyte funkcje, jest to również ok. Do jednej rzeczy bym się przyczepił. Tutaj jest w komentarzu, w legendzie, że jest to histogram danych. No nie jest to histogram danych, bo jest to funkcja gęstości prawdopodobieństwa. Niemniej jednak myślę, że można to małe uchybienie czatowi wybaczyć. Zobaczmy zatem, jak będzie sobie radził z kolejnymi, bardziej zaawansowanymi zadaniami. Tutaj komplikuję nieco sytuację, bo oprócz tego, że proszę o wygenerowanie liczb o rozkładzie normalnym i narysowaniu funkcji gęstości, to proszę również o dystrybuantę, czyli kolejną charakterystykę statystyczną opisującą nam sygnały losowe. No i proszę bardzo, kopiuję to do MATLABa.
No i zobaczmy, co dostaniemy. Dostajemy podobny rysunek jak poprzednio, plus na drugim rysunku rzeczywiście dystrybuantę, a więc charakterystykę, która nam mówi o tym, jakie jest prawdopodobieństwo wystąpienia wartości równej lub mniejszej niż. I ten kształt jak najbardziej odpowiada, jest poprawny temu rozkładowi gęstości. Mamy tutaj znowu rozkład wyliczony z danych pomiarowych, ten niebieski, i czerwoną linią dla referencji wynik analityczny. Jeżeli patrzę na funkcje, które tutaj czat zaproponował, są one jak najbardziej w porządku i w poprawny sposób użyte. A więc jak na razie wszystko jest ok. Jeżeli interesuje Was analiza danych pomiarowych, ale również obliczenia numeryczne, to zachęcam wejść na stronę matlablog.ont.com.pl. Jest to blog poświęcony oprogramowaniu MATLAB, który jest takim bardzo obszernym, bogatym pakietem do wykonywania różnego rodzaju obliczeń. Znajdziecie tutaj zarówno kursy podstawowe, jak i bardziej zaawansowane oraz wiele trików związanych z analizą danych. Sam jestem autorem wielu wpisów na tym blogu, więc zachęcam Was, aby zobaczyć, czym MATLAB jest, jeżeli go jeszcze nie znacie, a jeżeli go znacie, to myślę, że skorzystacie z wielu informacji tu zawartych. No to pójdźmy dalej i spróbujmy sobie wygenerować za pośrednictwem czatu z tym razem sygnał sinusoidalny o częstotliwości 50 Hz i amplitudzie równej 1. A więc znowu dosyć ogólnie zdefiniowane zadanie. Nie mówię tu nic o częstotliwości próbkowania, tylko mówię, że chcę dostać sinus. No i zobaczmy, czy tutaj sztuczna inteligencja wykazała się odpowiednią kreatywnością. Wklejam ten program i uruchamiam. I proszę zobaczyć, że dostajemy rysunek z wygenerowanym sygnałem sinusoidalnym. Co prawda tutaj nic nie było powiedziane o częstotliwości próbkowania, więc czat przyjął po prostu krok jakby próbkowania 1/1000, nie odnosi się tu wprost do częstotliwości próbkowania. Niemniej jednak zadanie zostało zrealizowane. Bardzo prosty, co prawda, program, ale zrealizowany w porządku. No to teraz doprecyzuję, że chcę, aby częstotliwość próbkowania tego sygnału wynosiła 1000 Hz. No i mamy program. Wklejmy go znowu do MATLABa.
I proszę zobaczyć, tym razem wektor czasu użyty do generowania tego sygnału został wygenerowany, biorąc pod uwagę, że częstotliwość próbkowania ma wynosić 1000 Hz i jest to zrobione jak najbardziej ok. I dostajemy tak spróbkowany sinus. A więc jak na razie wszystko wygląda dobrze. W porządku. No to spróbujmy poprosić czat o wykonanie analizy widmowej danego sygnału. I tutaj miałem takie zapytanie. Wykonaj analizę widmową sygnału prostokątnego o częstotliwości 50 Hz. I zobaczmy, co czat nam wygenerował. Wklejam ten program cały do MATLABa. Close all, clear all, CLC. Przypominam, że widmo sygnału prostokątnego zawiera nieparzyste harmoniczne o malejących amplitudach. No i zobaczcie, po uruchomieniu tego programu rzeczywiście dostaję sygnał, górny rysunek i jego widmo, dolny rysunek. I to widmo wygląda na to, że jest policzone poprawnie. Dostaje nieparzyste harmoniczne o malejących częstotliwościach. Tutaj jedynie jak patrzę na ten program, to przyczepiłbym się do tego, że jest liczone FFT, a następnie moduł podzielony przez liczbę próbek, co jest w porządku, ale ten moduł powinien być jeszcze pomnożony razy 2 ze względu na symetrię widma. A więc te wartości amplitud tu nie do końca mogą być poprawne. Niemniej jednak, co do zasady, program liczący widmo dowolnego sygnału został wygenerowany poprawnie. Zwróćcie uwagę również, jak ładnie jest ten program tutaj skomentowany. Są komentarze poszczególnych sekcji, są komentarze poszczególnych zmiennych, a więc dokładnie też tak, jak ja na zajęciach staram się uczyć studentów, aby opisywali sobie swoje programy. Dobrze, pójdźmy dalej, co ja tutaj mam. Może nie wszystko będę pokazywał, bo nie wszystko, niektóre rzeczy się może tutaj powtarzają, ale spróbujmy poprosić czat o taki program, który dokona wygładzenia sygnału metodą średniej ruchomej. Jeżeli mam na przykład sygnał powiedzmy, że sinusoidalny, który jest zaszumiony szumem o rozkładzie normalnym, no to metodą średniej ruchomej można próbować go wygładzić. I takie zadanie tutaj postawiłem przed czatem. Napisz program w MATLABie, który zastosuje algorytm średniej ruchomej do wygładzenia sygnału sinusoidalnego o częstotliwości 50 Hz, zaszumionego szumem normalnym. No i zobaczmy, jaki jest efekt tego, co czat tutaj wygenerował. Znowu wklejmy to sobie do MATLABa i zobaczcie, w wyniku działania tego programu dostajemy rysunek. U góry sygnał sinusoidalny zaszumiony, na dole sygnał po filtracji właśnie metodą takim średniej ruchomej. Jest tu użyta funkcja move min z oknem o określonej długości, a więc program jest ładnie sparametryzowany i realizuje dokładnie to, o co go poprosiłem. No, <laughs> gdyby nie fakt, że jest to sztuczna inteligencja, no to powiedziałbym, ok, no jest to dobrze napisany program. Ale biorąc pod uwagę, że jest to wygenerowane niejako na bieżąco przez sztuczną inteligencję, no to rzeczywiście zaczyna to robić tutaj wrażenie. Ok, no to idźmy dalej. Poprośmy czat o wykonanie aproksymacji danych pomiarowych modelem drugiego rzędu. Ja na ten temat zrobiłem osobny film, gdzie tłumaczyłem Wam, jak to można zrobić w MATLABie, jakich funkcji należy używać i tak dalej, i tak dalej. Tutaj podałem tylko dane wejściowe x i y i poprosiłem o aproksymację modelem drugiego stopnia. Kopiuję to do MATLABa i uruchamiam. I proszę zobaczyć efekt działania programu, dane pomiarowe zaznaczone kółkami i aproksymacja, piękna aproksymacja modelem drugiego rzędu. Tutaj została użyta funkcja polyfit, jak najbardziej OK. Później generacja wektorów, wyliczanie wartości, rysunek. Wszystko tutaj się zgadza. A więc no, popatrzcie, jak na razie w tych wszystkich zadaniach postawionych przed czatem GPT, jakby tutaj czat doskonale sobie poradził. Słuchajcie, potraktujcie ten film jako wstęp do tematu, bo możliwości czatu tutaj pod kątem programowania i analizy również gotowych programów są naprawdę spore. Ja sobie zrobiłem takie testy, gdzie wkleiłem fragmenty gotowych moich, często skomplikowanych programów służących do analizy danych pomiarowych i poprosiłem czat o interpretację i dostałem bardzo ciekawe zgodne z programem opisy i wytłumaczenia tego, jak te programy działają. A więc jest tutaj dużo jakby ciekawych rzeczy do przetestowania. Jeżeli interesuje Was ten temat i chcielibyście, abym go rozwijał, czy to właśnie pod kątem MATLABa, czy jakichś zadań inżynierskich, czy też metrologii i pytań związanych z pomiarami, no to dajcie proszę znać w komentarzach, a takie testy będę dla Was robił i będziemy sobie dyskutować, jak ten czat sobie radzi. Słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Czekam na Wasze komentarze i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych odcinkach z tego cyklu.